O, to jest mój ukochany przykład. Słuchajcie, ten przykład, ja muszę, muszę go przeczytać, bo to jest poezja. To jest naprawdę trudne, pisanie trudne jest jakimś kunsztem, jest jakimś barokowym po prostu zawijasem, jakimś, jakimś, jakimś reliktem. I, i, i możemy go potraktować właśnie ba- bardzo, bardzo poetycko. Oczywiście mówi się o, o, oczywiście, o tym, że U X Writing jest nową po- poezją technologii, tak? Ale posłuchajcie tego. Tutaj powinna po prostu lecieć za mną jakaś klasyczna y, muzyczka, ale posłuchajcie. Podmiot ten nie dokonuje wówczas zapłaty opłaty, lecz wpłaty kwoty tytułem opłaty. Zapłata kwoty opłaty ma w tym przypadku wyłącznie wymiar techniczny. No cudnie to brzmi. Cudnie, tylko nic nie rozumiem. Nie wiem, co mam zrobić. Mam zapłacić? Nie wiem, dokonać zapłaty, wpłaty, czym jest kwota tytułem opłaty? Nie. Wszystko jasne, pewnie. No i to, to, to wracam do tego, że, że ten prosty język jest, jest trudny, ale dlatego, żeby mm, troszeczkę przybliżyć Wam główne, najważniejsze zasady prostego języka, bo ich jest multum. Jest ich multum, naprawdę. Wygooglajcie sobie, jest naprawdę mnóstwo poradników, jak pisać, jak pisać właśnie e, prostym językiem i tak dalej, tylko zastosowanie tych zasad już w praktyce, no to czasami nie jest taka prosta, prosta rzecz.
I teraz co do tego wszystkiego ma Excel, bo jak już zapowiedziałem, że będzie jakiś związek Logiosa z Excelem, to pokażę Wam, w jaki sposób możecie badać swoje teksty i na bieżąco mierzyć swój styl. No więc wystarczy Wam właśnie Excel. I e, oczywiście to nie jest tak, że musicie teraz y, swoje treści projektować w Excelu, choć znam też osoby, które to robią, y, ale możecie na przykład mierzyć od czasu do czasu swoje teksty i zapisywać wyniki w Excelu.